Okej, dobra, jeszcze Wam tutaj dogram, bo mi przyszedł fajny pomysł do głowy. W kontekście uziemienia y, trygon ziemi i trygon, y, trygon monet i trygon, znaczy tak, w tarocie to są buławy i monety. Trygon y, ognia, buławy, baran, lew, strzelec, a w trygonie y, monet, ziemia, byk, panna, koziorożec. Na tapetę, jako osobowości. Mm, hmm. Tak. Jeżeli chodzi o osobowości, baran, lew, strzelec i byk, panna, koziorożec, to są, to są osoby, które może nie, że są dobrymi kłamcami, ale zawsze lubią być na wierzchu. Zawsze lubią, kiedy mają rację, potrafią zdominować człowieka do, do yy, pozycji karzełka, krasnoludka, byleby mieć, bo nie chcę tutaj obrażać, broń Boże, karzełków, to po prostu przyrównam to do postaci kreskówkowej. Yy, mogą, yy, są w stanie wbić człowieka w ziemię, żeby mieć swoją rację. Bardzo szybko się załączają, są bardzo takimi z, em, zaborczymi znakami zodiaku. No buławy to już wiadomo, nie? Czyli tutaj mówię, baran, lew, strzelec, no to już zaborczy, zażarty taki, wiecie, byk, panna, koziorożec. Yy, no, baran, lew, strzelec też, ogromna dominacja, ogień i tak dalej, tylko że oni się zapalają i chcą utrzymać tę stabilność. Muszą mieć rację. A jeżeli chodzi tutaj o trygony powietrza i trygon wody, czyli tak, rak, skorpion, ryby, przepraszam, i bliźnięta, waga, wodnik. My trygon powietrza najpierw, najpierw równoważy, najpierw bierze pod uwagę pewne sytuacje, ja to już w ogóle, bierze pod uwagę pewne sytuacje i wyważa, wyważa, wyważa. Tu my liczymy się, dlatego tutaj mówiłam, że trygon powietrza i trygon wodny są najbardziej kompatybilne, zarówno buławy, jak i monety są najbardziej kompatybilne też ze sobą, ponieważ u monet i mm, u ziemi i ognia jest, ta, jest to trzy D. Oni nie, oni nie mają sumienia w kontekście y, łącza duchowego. Nie. Mm-mm, mm-mm. U nich oni się zapalają i oni ten, ten, ten pożar u siebie muszą utrzymywać. Robią wszystko, żeby ten pożar był, żeby tutaj ta ziemia nadal się kręciła, a ogień nadal się palił. Nie? A jeżeli chodzi tutaj o trygon y, powietrza i trygon wody, my nadajemy rytm, powietrze nadaje rytm, a woda się do tego dostosowuje.
I woda jest płynna, okej, woda musi mieć chwilę, żeby się zastanowić, żeby się ukierunkować, żeby jakby zrobić sobie koryto, ale jeżeli jest naładowana w dobrym kierunku, to obierze ten kierunek. Jeżeli wie, że kierunek jest prawdziwy, jest autentyczny, ponieważ trygon powietrza jest autentyczny, my nie udajemy kogoś, kogo nie jesteśmy. Jeżeli coś jest niezgodne z nami, to nikt nas nie zmusi do tego, żeby to po prostu przestało być naszą drogą, nie? Więc tutaj, no, dlatego my tutaj stawiamy na wszelkie możliwości. Mówię, dopóki ta relac-, te relacje są w obiegu, dopóki te relacje mają jakby, przepraszam, rozwój, są w rozwoju, są w rozruchu, nie? Jest jakby, tak jak powiedziałam, wyrabiane koryto, tak? Przez te relacje, to wtedy potrzebujemy dowodów na to, że to faktycznie jest. Kojarzymy sytuację, zapamiętujemy sytuację. Mamy ogrom wspólnego, trygon powietrza z trygonem wody, ogrom wspólnego. Też wracamy z bólem do niektórych sytuacji, które nas bolą. Może nie tyle, że wypominamy, ale lubimy tego typu sytuacje mieć wyjaśnione i klarowne. Co tutaj nie mówi o tym, żeby tutaj wygrzebywać jakieś sytuacje sprzed drugiej wojny światowej i pytać się Hitlera, czemu tworzył nową rasę ludzi, jak miał innych, a ich na przykład unicestwił. Wiem, głupie porównanie. Ale no na tej zasadzie yy, i wyciągnąć wnioski, żeby trygon powietrza nie robić tego znowu, ponieważ było to negatywne, a trygon wody, żeby nie doświadczyć więcej krzywdy i utrzymywać głębię emocjonalną. Dlatego tak, ja tutaj zawsze idę w zaparte, jeżeli chodzi o tego typu dopasowania. Mm. Wiem też z doświadczenia zarówno u siebie, ponieważ u mnie, ja miałam, mówię, dwie relacje. Jedna relacja to był lew, a druga relacja to był yy, byk. Nie. Ni cholery. Nie. Po prostu nie. Nie byli autentyczni. Nie byli osobami, które lubiły spokój. Spokój nie znaczy nuda. Spokój znaczy stabilność. Stabilność. Nie nuda, nie, nie nuda, nie rutyna, bo trygon powietrza, trygon wody nie lubi rutyny. Stabilność. Na zasadzie jesteśmy razem, na przykład, nie wiem, bierzemy ślub, ok, to za tydzień możemy jechać z dziećmi na przykład na, do aquaparku czy na termy maltańskie, tak? Na tej zasadzie. Stabilność. Stabilność, a nie nuda, nie rutyna, nie? Na tej zasadzie. A tu mówię buławy, o Jezus, co chwilę załączone jakieś sytuacje, chore, jakieś wzbudzanie zazdrości, o Boże, kto miał na to nerwy. Yy, tu trygon ziemi, przekłamywanie, yy, bardzo często patologiczne sytuacje, bo oni nie umieli jakby się otworzyć na doświadczenie emocjonalne. Pamiętam, jak często właśnie miałam terapię z relacjami małżeńskimi, z terapii właśnie Trygonu tu ziemi, byk, panna, koziorożec, Jezu, no nie szło. I często te relacje właśnie były, bardziej działałyśmy właśnie neurografiką niż samą rozmową, samymi terapiami, bo no nie dało się z takimi osobami jakby nic ugrać, nie? Z perspektywy trzy D, nie? Musiałyśmy szukać głębi z perspektywy neurografiki na zasadzie podświadomości, ale to też ileś tam sesji, dopiero to zanim oni zaufali, dostali połączenie z wyższą świadomością, to wtedy to zaczynało dostawać obiegów trzy D, nie? Także na tej zasadzie, kochani, tyle chyba. Także jeżeli tutaj macie, jesteście w procesach łącza bliźniaczych płomieni, to zawsze sugerujcie się tą głębią emocjonalno-duchową, że tutaj i pamiętajcie też, że w łączu bliźniaczych płomieni mamy możliwości dziedziczenia swoich cech nawzajem, dlatego w łączu bliźniaczych płomieni tego typu sytuacje są dużo łatwiejsze do przerobienia. Jeżeli chodzi o trzy D, to takie relacje prędzej czy później kończą się fiaskiem, bo to dopasowanie jest takie, a nie inne. Ja mówię, ja w sobie mam bardzo dużo ze skorpiona, z trygonu wody. Um, ja jestem taka, można powiedzieć, pół na pół, bo intelekt też mi pracuje. <laughs> Jak ja to mówię, stado Chińczyków siecze kapustę w mojej głowie non-stop. Szukam, Jezus, kotwicy, byleby już mieć spokój, byleby już moja podświadomość mi dała spokój. Eee, I jestem bardzo taka, no, pół na pół, a tym bardziej, że im dalej w procesie jesteście wy, tym bardziej wy jakby dajecie obieg do tego, żeby tego typu relacje zaistniały, nie? Także tak, to już wszystko. Chyba nic więcej nie będę tu grywać. Myślę, że to wystarczy. Dobrze, kochani, z mojej strony to wszystko. Uciekam. Uuu, przepraszam. No tak jest, jak jest niedziela, a <laughs> nie było <laughs> możliwości do spania dłużej. Dobrze, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, buziaki. Pozdrawiam, pa pa.